Oczekiwanie na przeciwnika.
No.
No.
Ja nie wiem, czemu tak się dzieje, kurde.
Też nie wiem, ale gracie z Arsenalem, więc przegracie.
FIFA i potem wejść, nie? W sumie.
Lipa to jest, kurde, nie wiem, czemu tak się Filip wyrzuca.
Ja też cały czas mam oczekiwania.
Też nie wiem.
No.
No.
No i weszło.
O nie, chyba weszło.
No weszło, weszło, bo widzę, że gracie.
Wejszło.
Kurka lipa i... Wkurza mnie to.
Co zrobisz? No nic nie zrobisz. Chciałbym powiedzieć, że wiem czemu, ale nie wiem.
No nie wiem, dziwne to jest właśnie.
Bo teraz mamy wygrać.
Wszystko przez Jerzyka.
Bo tak, bo jeden punkt nam brakuje.
Poczekaj, poczekaj.
No jeden punkt panie.
Teraz sobie wejdę do Petera w takim razie. Popatrzę, co tam się dzieje.
Tylko nie zapomnij, że
Nic
Ja.
to co my mówimy, to później jest.
ciekawego.
Będziesz... O! Co się stało?
Oj, oczywiście. Faul.
Co jest?
Ja.
Co jest?
V!
Ja tego nie zrozumiem.
Że...
Nigdy.
Nigdy.
Ja też nie skumam tej, ja nie wiem, o co chodzi teraz.
Nigdy.
Ja nie widziałem żadnego faulu.
Reker jutro, no ja pierdzielę, naprawdę, no chłopie, mam sesję live, no co mam teraz to robić, czy o co ci chodzi, bo nie wiem.
Dawaj, wybijaj. Później pany tylko sprawdźcie, który ma kapitana, żeby wychodził bramkarzem jakby co. I co?
Jeszcze co?
Ja nie wiem, co ma. Co jest teraz grane?
Ja pierdzielę, przecież ja byłem faulowany. Co za gówno.
Dobre zwierzyk. <clears throat> Znaczy się... Jest na Nie, za późno!
Ja pierdzielę.
Aj, ale to nie miało być w ogóle do tego, no.
No zanim on ci...
To do Donego miał być.
Wziąłem gałkę maksymalnie na dół i...
Ty zostaw gałę, graj!
O, ty gałki zostaw w spokoju, graj padem.
No już się zaczęło, tak.
Peter? I lutuj! I lutuj! Om!
O Jezu!
Ja.
Ładnie to było.
Dobra, Arek. Dobrze się zaczęło.
Co, jaki Jarek, ty ciulu? To ja ci podałem.
Arek to był skąd?
Ty
O!
Ale nie, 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 nie.
strzelałeś?
Już myślałem, że powiesz, że to
A to ty strzelasz, a to przepraszam.
No Arek strzela.
A nie, bo myślałem, że...
ładnie, ładnie Dony.
<laughs> Tony, nie, naprawdę, ta szydera jest piękna.
No Szydera, to tylko sama Szydera to jest.
Oj tam, oj tam.
On się tak śmieje, nie? Co wy biedaki możecie?
No to jest mistrzowskie szydera. A, sorry, to Arek, to ty.
Tak, byście widzieli bogatego faceta kiedyś, no.
Dawaj, spaj! Ajajaj. Podejdź tam.
Wy se możecie.
Zwierzyk, podejdź do niego.
No. W nogach, tak.
Chcielibyście taką mysię.
No.
No to by było pięknie, jakbym był bogaty, kurde.
I na dół.
Jeździłbym sobie do pracy, stawiał koło samochodu szefa swojego Aston Martina.
Każdy bogacz tak mówi, wiesz?
A tak jeszcze pole by się przydało.
Oj, za dużo trochę, Arek.
No dawaj, Arek.
Ajajaj.
Aj, ten nos tam wystawił.
Wczoraj dobry był ten rożny, czy moja wrzutka jakaś tam, nie? Co do swoich bił.
<laughs>
Bramkarz.
To rożny był, rożny.
Nie złapał tego, no.
No, to było to.
To... Będzie do tyłu podawał. A, zahamował. No to jedno.
Dony, co jest?
Co no, czekam.
No to ale biegnij, quick, quick.
Ale po co górą? Przy tym dołem mogliśmy zagrać.
Aj, kurna, za trzeci, do trzech razy sztuka, wróci się. No zwierzyk naprawdę, zwierzyk naprawdę.
Ja Wierzyk, trzymaj tego X-a!
Nie, ja nie byłem tam.
Trzymajcie tego X-a, przecież kurde, nie
To przepraszam, to spaj.
Trzyma, to ja nie wiem.
obejdzie was.
Ja nie wiem, co tam zwierzyk trzyma.
<laughs> Idziecie.
Wiedzieć nie chcę.
Dasz Dony, Dony, cofnij się.
Spokojnie.
Ajajaj. Aj, ale ham. Oj,
Ale ja
Ej, to nie ma taką
O,
jestem
wodę.
sorry.
bardzo spokojny.
musisz ten.
Ty mnie jeszcze takiego spokojnego nie widziałeś.
Nie, ładnie było, Dony, ładnie.
Moja, moja, do budy.
Spoko.
No i peka pił. Aj, no jeszcze. O, kurna.
Ach.
Od razu, gramy, gramy.
Kurza morda. Jak mnie ta sytuacja normalnie wywala i wywala, kurza morda.
Ktoś za lekko strzela.
No co się barasz, wstań.
No to czemu po ziemi strzela? Co jest do cholery jasnej? To jest jakiś strzał inny po ziemi, czy górą, czy jak to jest? Bo my po ziemi wiecznie strzela.
Nie, no to...
Przynajmniej ostatnio. Wow.
Ale mu przepuścił, ty.
Co jest?
Dobre, spaj.
Dobre.
Nie.
Tak jest.
Dony. Ale to nie oznaczało, że miałeś mi odegrać. <laughs> Oj, oj, oj.
A nie, nie.
Nie tam, nie tam.
Dobrze, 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 tak.
Dobre, dobre. Zwierzyk, cofnij.
I zjara, popatrz.
Aj.
Ja pierdzielę, jaki to jest ulung.
Aj, kurde no.
No niech go.
Chciałem dobrze.
Ale Dony by to lepiej zagrał.
O matko. Skąd oni tak ich montują?
Tak,
O matko, kto go rzeźbił?
Chciałem dobrze, wyszło jak zawsze.
Zwierzyk. Jak ja cię złapię, gdzie ty mieszkasz w tej Polsce?
Arek.
Jak ja cię dorwę.
Tak, w domu.
Aj.
No to... A dobra odpowiedź, dobra odpowiedź.
Arek, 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 linia.
Tego bym się nie spodziewał.
Tego byś się nie spodziewał, ja się tego nie spodziewał.
Eee! Co jeszcze ich?
Że w domu mieszka?
Naprawdę?
No nie wiem.
Nie no.
A, że w domu. A, no.
No.
Spaj,
Spaj, naciśnij.
Pan Chelsea.
że ty to nie znaczy, że wszyscy, nie?
Oj, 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 oj,
Stopa,
Co to za murzyn tam biegnie?
oj, oj, komputer.
weź tu kurza stopa, nie pij.
Komputer.
Co komputer zrobił?
On się zawsze myli przy dodawaniu.
Tak.
Wuf.
No wybij to!
Ja pinkole. Spalony, no i do budy.
No.
Albo karny.
Jak spalony, jak to ode mnie było, ale dobra.
No co, ci być, spaj.
Coś tam szeleści.
A będę se szeleścił i już.
Trufle ma.
<laughs> Sorry, ale no mnie wywaliło.
Poczekaj. Zaraz otworzę ci
No i oj.
<laughs> Z głowy jak zagrał!
truflę.
Z pierwszą głową!
Wiesz, nie.
Mistrzowska głowa!
Czekaj. Dony, otwieram truflę.
Pusta.
Czekaj. Trufla numer 4.
O.
<laughs>
O.
<laughs>
Nie inaczej.
Trufla numer 4.
Ajajaj.
Patrz, patrz.
Ale mnie to tak irytuje normalnie z tym, że mnie wywala z FIFA, to jest jakaś tragedia.
Wróci. O Jezu!
Nie wierzę.
<laughs>
Ale tyle do... Tak jak ja.
Co to ma na głowie?
Nieważne co ma, ważne, że nie strzela. Nie w tą stronę!
W stronę!
Oj, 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 oj.
Kto zagrał do swojej bramki teraz?
Ja piękola.
Który to?
Nie wiem, nie ja.
Nie wiem, nie ja. To Dony, nie, Dony ciebie nawet nie podejrzewamy.
A teraz się nikt nie przyzna. Teraz się nikt się nie przyzna.
Nie, nie, no ja wybiłem to w stronę
Nie, ty ładnie biegłeś, ty ładnie.
Czyli to był Ziemek, dobra.
<laughs> Sorry, Arek.
Nie, to nie ja byłem.
Oko.
<laughs> Po linii, po linii.
To nie ja byłem. No!
Jestem tutaj, trzymam L2.
Tu jest czarny, a nie biały.
Nie.
No dobra, to działa.
No. Naciśnij krzyżyk od razu. O! Peter! Ajajaj.
Ojej, jej, jej, ale to przeczytał.
Ojej,
Pięknie, pięknie.
No, Jankes napisał, że to Spy zagrał.
ojej, ojej, zawrotka.
Dobrze.
<laughs> Mi się wydało. Ależ pięknie.
Nie, jestem.
<laughs> Oj, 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 jakie to luki w defensywie.
Dony!
O, ale bramkarz wyciągnął!
No!
Ja pierdzielę!
Dony! Lutuj! Oś. Arek, masz ją. Ej.
Kurczę, no nic nie chcę.
Szkoda.
Pomiałem.
Klasycznie z
Miałem.
No ładnie wyciągnął, nie?
pierwszej.
O, o!
No.
No nie wierzę.
No.
Dobrze.
No co? Co? Coś masz? To budy. <laughs> Szkoda, że się Peter zatrzymałeś.
No,
O! Lobuj, lobuj, lobuj! <laughs> Ale kapeć! Ale kapeć!
Ja.
to jest gmoch! Zobacz to!
Co za kapeć!
Filip!
Filip, patrz na to!
Właśnie patrzę, patrzę. O mój Boże!
Ja.
O mój Boże!
Ale patrz jak marudził! Czemu on mi ciągle po ziemi strzela?
Ale co
Ej,
Tak jest.
bramkarz...
znowu mi strzelił po ziemi.
<laughs>
Muszę wytłumaczyć, co ich bramkarz tu zrobił, nie?
No ktoś trzymał trójkąta i puścił.
A później puścił, no.
Puścił, no.
No.
No, piękne to było.
Ale jaja.
Stanley. Dobra.
Nie.
3, 1, 3, 1.
<laughs>
A, stale.
Ale teraz to na plus chyba, co?
Nie.
Moje podanie, tak.
Dobra, nasz. Po co on wybija? Przecież by wyszła.
Ja wiem, kto wie, czy by wyszła, ciężko powiedzieć.
Wyszłaby.
Trzymajcie ich dobrze.
Oj, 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 nie dojdę.
O, będzie długie. Lepiej! Dobra.
Proszę bardzo. O, no graj mu!
A jest.
Tak jest.
Nie ma nikogo.
Spokojnie.
Zawróć się, zawróć się.
Ja jestem na 16.
Aj.
A jestem na 16.
Jeszcze wyciągnął.
Raz, tu. O, dobra,
Aj.
Przepchał mnie.
pierwsza połowa.
Przepchał mnie od razu.
Wiem, widziałem. Ale jest nieźle, Filip.
Ale mają strzał, ja pierdzielę.
Jest dobrze?
Gramy bez Filipa, jest nieźle. Jest nieźle.
No, pięknie, pięknie, pięknie.
Bez Filipa jakby trochę lepiej szło, nie?
No, ale no.
Ty, Filip, wiesz co, ale powiem ci, że wczoraj graliśmy z Piachem. Piachu dobrze wszystkimi sterował też, powiem ci, dobrze grał.
Piachu dobrze grał, no widać, że
Dobrze grał
No, ale miał
pałę.
wszystkimi, wiesz?
kilka takich baboli też.
No, ale to
No miał, no bo to tam kombinował,
Ale to kurde,
przyzwyczajenie jest do kamery.
bo wiesz co, bo on
Normalne,
wiesz co?
gra we FIFA, wiesz, więcej gra w ten, wiesz, te wirtualne i tak dalej, wiesz, i on ma przyzwyczajenie głupie.
no.
Sam wiesz,
No.
Ale wiesz, to jest normalne, nie?
Dony dokładnie, sam wiesz, jaka ta FIFA jest. Nie da się uniknąć baboli, po prostu się nie da.
No, zgadza się.
No nie, no pewnie, że nie.
Chociaż nie wiem, jakiego skilla byś nie miał, to po prostu baboli w tej FIFA nie unikniesz, nie da rady, nie?
Ale fajnie grał, naprawdę fajnie grał, powiem ci, Filip.
Wiesz, mówiąc babole, no nie miałem na myśli to, że to jego wina, nie? Tylko, że to po prostu...
A, akurat miałeś, a nie, sorry, nie miałeś, nie miałeś, tak.
<laughs>
Spalony?
No i spalony, szkoda, szkoda, ale podejdźcie od razu.
Tak, no masz rację, masz taką rację, o Jezus, jaką ty masz rację teraz.
Tak.
Racja jest zawsze moja.
<laughs>
A twojsza jest najtwojsza.
Racja jest jak dupa, zawsze do niego.
Mhm.
Ale Dony...
Weźcie, bo Miśka to może oglądać.
Ja wiem, skąd to przesłowie.
<laughs>
No to dobrze, jak Mysia to będzie oglądać, przynajmniej będzie wiedziała, kogo jest racja, nie?
Ta, i będzie się pytała, co to za
Jak będziecie się kłócić.
Oj, złapię.
zupy, nie?
To co? Aha, tak, no tak, tak, nie wpadłem na to, no. Ta pokrętna logika kobiet.
A później będą miliony pytań. Arek, Arek, do ciebie będzie. No, nie, chodź tu na skrzydło, chodź na skrzydełko.
Już wybiegnę.
Jestem.
Dobra.
Dobra.
Wiecie co, ja sobie zresetuję FIFA, bo mam wrażenie, że nie, jestem pewny, że mi nie pokazuje tego, w co gracie.
Jeszcze raz. Oj, szkoda, po.
O, Arek.
Nie pokazuje mi wyniku, nie pokazuje mi nic, więc muszę to zresetować.
Szkoda. A to tego do Arka nie było, okej, dobra.
Dziadostwo.
No.
Heja, Danielson, heja.
Nieważne.
Podejdź.
Ja już potoczyłem tam, no.
Wszedłem.
Nieważne.
Nie, szłem, bo miał blisko.
Jakby miał blisko, to by doszedł.
No. To też, to też.
Dobra.
Się rzucił.
Ja tam szyłem.
Przyszyłem? Coś ty nacisnął, wąski.
Przyszyłem, to jest. Cicho, dobrze jest, dobrze jest.
Naciśnij, Arek, naciśnij podanie.
Dobrze, widź mu.
O, nie ma? Ajajaj.
O!
Oj, źle, co ja robię?
No, ale urwał.
Ej, co robi obrońca?
Ojej.
Ja pierdzielę. Dobra.
Obrońca gra.
Dobrze, chociaż się obrońcy wykopują od razu, kurde.
Już graj.
Co falujesz, spaj?
Dobrze.
Nie, ten taki jest obrońca.
Będzie na mnie zaraz.
Dobra, czarny, źle.
Pierdzielę.
Spoko, Bosik, spoko na razie.
To nie byłeś ty?
Co nie byłeś ty? Ta? Już od razu.
Patrz, taki gówniany faul zobacz w takim miejscu. Zobacz.
No, do budy.
No na razie jakoś idzie.
Cicho.
Ledwo idzie, ale
Bo Filipa nie ma.
Do budy.
idzie.
Ale idzie.
Nie kracz.
No.
Nie kras, nie...
Tak pełza.
Dobre.
O.
Pięknie.
<laughs> Spaj, co ty się powie?
O!
Ej, i za... No, oj.
No to co już, co mi juszujesz? Biegnie Arek, nie bierz tego, Peter!
No ale co, nie wiesz, jak on sam leci do tego. Ej, zostawiamy teraz jedno. Ja jestem cofnięty bardziej od Spaja. Jak to jest?
Wiesz co, mnie przy tym wolnym wywaliło całkiem do przodu.
No bo Spaj to taki jest szybki.
Całkiem przodu byłem sam. Przy tym wolnym.
Bo najszybszego daje na tego, na ten.
Nie wiem dlaczego.
Zawsze na rożne do przodu.
Tak, dokładnie tak jest. Dokładnie
Najszybszego?
Ej, no gramy!
tak jest.
Co jest?
A, no to dobrze wiedzieć. Zwracam honor.
Kur.
Faul.
Bo się zastanawiam, jak to jest, że ja byłem cofnięty bardziej, a to dobrze. Bo ja w murze byłem ogólnie, to spoko, nie?
Przy rożnych to tak ten, wywala. Bo ja parę razy jak miałem karakana, to tak samo.
No ty byłeś w górze, ja byłem na ich połowie, nie?
No.
Tak, no bo zazwyczaj ja jestem tam, ale widocznie
Co?
Wow.
jak masz teraz mniejszego, może masz szybszego. No,
Sam masz mniejszego.
Co? Szybciej dochodzisz.
Ej.
Mały, ale wariat. No i co mnie
Kto tam
<laughs>
wywaliło?
w murze steruje? Kto tam tym murem steruje?
Pięknie, karny, bardzo dobrze.
Nie ma karnego!
Wywal!
Wywal!
Dobra.
<laughs> Machnął się, biegniesz Dony! Tak, Dony?
To nie ja.
Zwierzyk. Ej! Chciałeś wejść? Dony! Nie podawaj!
Tak jest.
Strzelaj!
Już nie!
Strzelaj! Strzelaj!
O!
Juj! Ależ było blisko.
Dony, dla mnie jesteś strzelcem bramki. Nie ma mowy w ogóle, to bez dyskusji. To jest bramka. W moich statystykach to jest bramka.
To było okno. Tak jest, to było okno.
Ale okno Dony dałeś. Wow!
2-0.
Ja chyba zaraz wejdę na Twitcha, zrobię donację na grę sobie jaką.
Dony? Tak, co bierzesz tą piłkę? To nie twoje. O, zwierzyk, zwierzyk, tu podaj, nie rzucaj!
Dobrze.
A, żeś szkoda,
O.
Nie miałem ci podać, jak ty byłby?
żeś nie podał. Przed polem karnym. Czasami zagraj przed pole.
O, cofamy, cofamy, ale tu jest lipa i jest zwierzęce.
No już cofam, ale zmęczony jestem. Dał radę.
Nie, jestem jeszcze.
Myrwal, dobrze.
Przez mi stronę. Ależ piękna piła.
O,
O, żeż pięknie.
No i Dony, idziesz!
Ależ to Dony, żeś pięknie. I strzelaj!
Sam!
<laughs> Jeszcze!
O, Dony!
Strzelaj! O Jezu!
Oleś to kupił, Dony! Oleś tu zwód zrobił!
Nie, Dony nie zrobił, Dony zrobił, tak, ja nie widzę, ja go zrobił.
Ale mogłeś... Ale pracy, ale Dony jeszcze mogłeś podejść mimo wszystko.
Ja tam spanikowałem.
Ja go zrobił.
Spanikowałem, że piłka została u mnie.
Dobra. Dobrze.
No to spaj, nie naciskaj trójkąta!
Jo pierdzie.
No ja wcisnąłem, nic nie wcisnąłem, nie krzycz na mnie.
No, niech to wybije.
Dobra.
Dobra, już dałem mu kwadratara.
Kwadratara.
Tak.
Jezu, gdzie ja jestem? Pod bramką przeciwnika.
Okej.
<laughs> No nie!
Karny!
Gorzej.
Karny.
Dupa.
Ja pierdolę, no nie wierzę, ej.
Domyślam się, co mogło być.
No nie, spoko, remis nam
Ja, ale...
Komputer.
starcza, nie?
No, remis tam starcza, ale...
No, ile dał radę,
Tak,
Dupa.
tyle dał radę.
Nie no, damy radę.
Gdyby zwierzyk to lepiej zagrał do Donego, to byśmy wygrywali.
Kurde, jak on szybki jest, ej.
A wiem, no Dony super tam wychodził, super.
Zwierzyk i tak nie ma na liście.
<laughs> Ja, no nie, naprawdę?
Kurde, nie wierzę.
Jak to?
Ja pierdolę.
Ja, jaka ściema.
Ale jak to może...
Niech zgadnę. Niech zgadnę po głosach, co się stało.
No ale jak z takiego kąta, naprawdę?
Dziurawy kąt. No.
Przepraszam, coś jeszcze mówiliście a propos, że mnie nie ma, to wam coś idzie, bo na razie to przegrywacie chyba, tak mi się wydaje.
Nie no. Nie.
A jeszcze sekundę temu Spy powiedział, remis nam wystarcza. Mhm.
No.
O, no i...
Ja pierdzielę, no nie wierzę w to.
Heja, Reker, heja, heja, do jutra.
Ja już nic nie mówię chyba.
No lepiej no.
Naprawdę.
Do budy.
No lepiej no.
I tak niezasłużenie przegrywamy.
I czemu ja byłem tam? Kurde.
Też chciałbym to wiedzieć, Stefan.
Dlaczego ja byłem na rozpoczęciu?
No
Głupia gra.
Też chciałbym to wiedzieć.
bo się tak stało. Welbeck. Zwierzyk ma Welbecka.
A jest?
I...
Piękny Arek.
Spalony.
Karny.
Spalony, spalony. Tam po skrzydle mogliśmy to pociągnąć.
Ja.
Podejdźcie, czekaj. Kto ma kapitana? Dajcie atak, super atak i w ogóle.
Nie mam, nie, mam.
Co?
Co?
Coś.
Jak to się stało?
No mnie sfol. No, brawo, w końcu.
A, no.
Co?
Kto to na...
Nie zagrał.
Kto ma tego jasnego?
Co za bambus to nacisnął?
Naciskałem, nie? Nic nie naciskałem.
Zwierzyk.
Nic nie naciskałem, mówię wam.
Nie, oni sami podają. No, ja już miałem tak 3 razy chyba. Ja tylko naciskam, żeby wybić na kwadrat, a i tak czasami poda.
Dobra.
Idź z tym Dony, idź sam, sam idź Dony, sam.
Już nie ma sił.
Sam, sam idź, idź sam Dony, idź szybciej.
Biegaj, biegaj, biegaj.
Aż kurde.
Musiałem przerwać tą akcję. <laughs> Gdzie do przypadka się rzucasz?
Aj, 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 aj.
No, wstamy bez żółtej kartki tak dziwnie, nie? Trochę.
Nie no, ale jak już wychodzi gościu, to lepiej przerwać to szybciej.
<laughs> W wieku.
To
Ja przyczochrał, kurde, baniakiem w murawę.
Dasz ją. Uderz! Uderz!
Patrz.
Jest!
Jest.
No!
No!
Pięknie!
To była akcja, kurde.
To a!
To było to!
Akcja kurde?
<laughs> Ale jako na!
Czuło się mojego pięknego przyjęcia główką.
No!
Przestań zwierzyk tam, w życiu byś tak nie podał.
Zwierzyk. Jedna na milion to i wiesz, to i mi wyjdzie.
To i nawet Giroud trafi bramkę.
Czasami i kura piernie.
Trzymajcie, trzymajcie.
No.
Jakie wierszyki, poematy.
To i nawet Bąbel czasami dziewczynę znajdzie.
Nie dajcie sobie, bo idą prawą stroną, co rozgrają. Goń go, goń go, goń go, goń go, goń go, tam goń go, goń go, goń go, goń go. Tak jest.
Dobra.
Tak jest.
Do budy. No, ej, jaki rożny!
Dobra, ładnie. Dobra, trzymamy panowie, trzymamy.
Ale ty... Wróćcie się lepiej.
Wysocy na pole karne.
Nie mamy takich.
No to nie wiem, mamy.
<laughs> Jest!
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 Ja pierdzielę, ale Golmen
Obronił!
Co zrobił?
wyciągnął teraz. O kurde, ale wyjął.
Ależ...
To jest niemożliwe, <laughs> co on zrobił.
Zamknij się, Spaj!
No.
Pięknie.
Dobrze.
Nic nie.
Wywal to, wywal to, kurde, piździec.
Niech to wywali.
Ciśnij ten każdy kwadrat ciśnie. Ja pierdzielę. Dobra, panowie.
No!
Dobra.
Jest ten punkt, jakże ważny.
Ja.